Słuchajcie, mam dziwne zachowanie tego oto neona czarnego, a tego, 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 który mm, no tak dziwnie pływa, przeskakuje. Jakby nie widział, no tak się zachowuje. To jest kolejna ryba, y, ryba z tego samego worka. Y, jak już mówiłam w poprzednim filmiku, trzy skalary padły. Y, no to nie pływa, ona po prostu jakby nie widziała, albo jakiś układ nerwowy coś, coś miała porażony. No tak się zachowuje dziwnie, tak? Będę obserwować następne, y, następne neony, dlatego że wtedy w tym sklepie kupiłam ich pięć neonów czarnych. Y, no ale tylko ta ewidentnie ma inny kolor, nie je również. No i tak po prostu przeskakuje. To, to trwa już, tak? Bo to już jest dzisiaj e, czwarty dzień, jak zauważyłam takie właśnie zachowania. Także nie wiem. Jesteśmy po leczeniu protosolu, jedna dawka. E, także ja e, dzisiaj rozpoczynam mm, ozonowanie zbiornika. W trosce o resztę, a resztę jak widać, no na razie ok. Na razie ok, jedzą. No jeszcze ta molinezja mnie niepokoi. Też się dziwnie zachowuje, ale jakby straciła kolor. Dziwnie się zachowuje, dziwnie pływa tak. Inne to się oczywiście ganiają. Znaczy mówię o czarnych, bo, bo ta też była kupiona. Ona ma wzdęty brzuch, także to nie jest ciąża, już od razu mówię, bo ona, ona po prostu zazwyczaj no nie mogę jej wyostrzyć. No właśnie, takie to jest nagrywanie niestety z telefonu, bo no ani barwy, ani jakby mm, nie da się no przekazać, tak, tego mm, tak jak wygląda to w realu. No nic. Zaczynamy dzisiaj. Będę ozonowała dzisiaj chyba jednak trzy minuty, boję się tych czterech. Mm.
Biorę się za to. Ryby dostały w karmie probiotyk. Mam taką karmę, e, takie, gra-, takie granulki e, probiotyczne, także dostały, mm, zjadły ładnie. Także moja obsada się zmniejszyła. Docelowo i tak by była mniejsza, aczkolwiek no właśnie, są takie sytuacje, które mm, no pokazują, że jednak nie zawsze jest tak, jakby się chciało, prawda? Także ryby są spokojne, one tam, to nie jest jakiś tam stres, one się nie, nie ganiają, nie przeganiają, naprawdę. Wszystkie razem pływają, tak jak już mówiłam, nikt się tam nie przepycha. O, jedna na drugiej i, i nic się nie dzieje. Mam nadzieję, że to nie jest objaw choroby, ale nie. No, tak jak mówiłam, jest zgoda w zbiorniku. Rio Nanaj. <clears throat> Maluszek. O, wszystkie. Tu niestety mi się światło odbija, ale wszystkie są, o. One naprawdę się nie przeganiają.